Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, widzowie, z FIFA 23 kariery zawodnika. Moi drodzy, jak pewnie wiecie, mamy transfer do PSG jako młody jak idziemy do PSG. Mało osób pograliśmy troszeczkę w FC Porto, nie pograliśmy jakoś tam zbyt dużo meczów, zaledwie nawet żadnego meczu nie pograliśmy. Od razu dostałem ofertę od klubu. Już dostałem inną ofertę od klubu, ale już nie powiem, nie będę przyjmował. Jak już dają dobre pieniądze, czyli dają pieniądze właśnie dobrze nam PSG, no to czemu nie skorzystać? Więc wolałem, żeby to wykorzystać i no sobie przyszedłem do tego PSG. Więc no taki git. Mam też niektóre nowe rzeczy, ale to sobie sprawdzimy później. A dzisiaj zagramy, dzisiaj troszeczkę zobaczymy, jak będzie pójdzie, bo dzisiejszy odcinek to ostatni odcinek na razie z tej FIFA. Dlaczego? Bo będę chciał przejść na karierę menedżera, tam dawno nie byliśmy. A chcę zrobić tak, że raz na zmianę to, raz na zmianę to. Jeden sezon przesymulowaliśmy, a tam zobaczymy, ile przesymulujemy. Może tam z dwa odcinki i tyle, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie zrobimy sobie tutaj godzinie przerwy. Następny odcinek będzie właśnie z kariery zawodu, kariery menedżera. A mamy akurat UEFA Super Cup w FC PSG. Jak nie wiecie, no wygrało PSG Ligę Mistrzów, więc są w tym Super Cupie. A my co, robimy dalej treningi, no i będziemy starali się być jak najwyżej w lidze i po prostu być się w 11, bo zostało nam całkiem niemało. A teraz zagramy właśnie Super Puchar, który też nam zaliczy w sumie, więc chciałbym. Ona nie zaliczy się do katalogu tam, ale to cóż. Czy wyjdziemy, będę jeszcze 2 minuty się wejdę, ale w ogóle wejdę na to, może wejdę 1-1. Grajmy jako Hycel i pokażemy najlepsze akcje, byśmy dobrze zagrali. No po to wiecie, no PSG musimy dobrze się pokazać. W takim odcinku nam dobrze poszło całkiem nieźle. Kilka bramek strzeliliśmy, nawet hat-tricka się udało w dublecie. Dubleta nawet strzeliliśmy. W pierwszym meczu debiutowym to na pewno coś tam strzeliliśmy, nie?
Jest przerwa w grze, zatem można przeprowadzić sygnalizowaną wcześniej zmianę. Dobrze było.
Nie, ale Messi.
Strzał!
Gol!
Piłka w siatce!
Nie o to chodziło.
Znowu prowadzą!
Gol. Ale ten jak już przegram, to pierdzielę, jeszcze tą bramkę to. Przynajmniej zaliczy się to mi przynajmniej. Debil.
I co za parada!
Pozdro.
Widocznie lepiej wytrzymuje ten trudny derbit.
Co też tu się wydarzyło? Ale spudłował! Strzelił mocno, tuż przy słupku, bramka.
Taki strzał jest bardzo trudno obronić.
0 wygrywamy.
I bramkarz broni to uderzenie.
Takie coś to ja rozumiem.
Wolna piłka tuż przy słupku, nie do obrony.
Przy dobrym uderzeniu nic się nie da zrobić.
Bramka!
Koniec.
Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Jedno kopnięcie piłki od zwycięstwa. Jeśli trafi, będzie bohaterem.
Jest!
Przy pierwszej, proszę Państwa.
Było Ten ostatni kartki,
<laughs> A tak z czuba jakoś jebłem znowu. Mi to się podoba.
Ależ wejście w sezon. Pierwsza odsłona i od razu trofeum.
Tak miało to się właśnie zakończyć.
Jeśli ktoś zastanawiał się, czy udane występy w zeszłym sezonie przełożą się na kolejny,
Następnym razem będę się nie będę pomijał. Chciałem ten mecz po prostu wygrać tyle. No podniesiemy puchar, mi to pasuje. Jestem bohaterem meczu, czyli nagroda kolejna do kolekcji. Widzę trochę 8 minut ten odcinek trwał i ja pierdzielę. Ale widzicie, no to nagram w nocy, dlatego że będzie dzisiaj w kościele, dlatego troszeczkę tak mi się to wydarzyło. Ale nagroda przynajmniej mamy za zawodnika meczu. No najgorzej, że strzelam ostatni.
I only see you and I
Musieli tak mi dać.
in a crowded room, you're my decision. Oh, we've been blurring the lines. In a crowded room, I guess I kissed him, kissed him.
Gdzie ja jestem?
Oh, now baby, hold on, hold on. Pushed you back for so long. Oh, and I'm all out of good excuses now, baby.
No a pierdzielę, to tak to nie zobaczę. Dobra, więc przynajmniej wygraliśmy te mecze. Dobra. Wolę to już w lidze wchodzić później niż wiecie, wcześniej. Więc no wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Gramy Super Cup. Gramy jako Hycel. I znowu musimy troszeczkę bramek trafić. Nie, przynajmniej te cele zrobić, żebyśmy byli gdzieś w 11, to nam będzie sztos potrzebne.
Paryżanie powinni dzisiaj łatwo
Kurde no. No to co to za meczu? Donnarumma. No jest dwóch najlepszych, więc no nie wiem. Kurde. Remis bezbramkowy. No i to tam do mi te wyzwania schodzić. Ja pierdzielę takie granie, widzę, no. Że tu wejdę ciężko, wejdę tutaj w tą. Dobra. No trening co zrobię, żebyśmy coś ten. Chociaż ten trening powinien już dać mi awans do wyższej tej. No będę mógł powoli dać chyba jeszcze. No jest kawałek, no ten mecz jak wygram, to już raczej będę, no nie. Ojej. Ten mecz muszę najlepiej wygrać. Następny. Kurde, chcę jakąś ofertę, a ligi są tam, to spoko. Czekaj, ja zarabiam 70 tysięcy pewnie zarabiam na oko. Chyba teraz przynajmniej gramy, ale patrzcie, że też będę mógł być, mógł być pierwszy 11. Jeden dzień mi został, kurde, najgorzej. 1-0 wygrywamy, więc sztos.
Strzał zagrożenia.
Jeżeli to spadło w nim.
Świetna
No nie no, spalony. Że Bampa bohaterem meczu, no nie dziwię się. No i ciul z wyzwań miałem, no ja pierdzielę. Tu ciężko mi wejść w szczeble kariery, tu będzie ciężko. No wszystko źle. Kurwa, no to będzie ciężko mi wejść w jedenastkę jakoś. Przez te wyzwania to tak się nie mogę na te wyzwania, to się nie mogę na tych wyzwaniach skupić. Jak mi nikt nie podaje, no to wiecie. Wspólnie trening zrobimy. Dobra. No teraz zrobimy trening, bo będę mógł zrobić trening teraz pewnie. No ciekawe, czy będę mógł trening teraz zrobić. Mogę, dobra, zrobimy szybko trening. Znaczy on da wejście w jedenastkę, chociaż wątpię. No blisko. Ale dobry znak, bo teraz jak wygram meczyk, to już powinienem wejść dalej. Macie to no wiecie, no mógłbym tutaj sugestie inwestycyjne dać, ale po co mi, nie? Ja nie potrzebuję. Ja nie potrzebuję gdyby jakichś tam usług. Więc wiecie, o co chodzi. Ale możemy później spróbować, warto coś tam, wiecie. Zaraz wchodzę dalej w te szczeble kariery. No ale kurde, jesteśmy blisko. Ten mecz musimy wygrać, to będzie ten mecz, który może nam coś da. Jakieś trafienie, brameczkę może od pierwszej minuty.
Wykorzystał szansę. Sam doskonale wie, że ktoś ma teraz szansę. To chyba
Pobawiłem się w polu karnym.
Czy zdecyduje się teraz na strzał?
W dupę jeża, no nie.
Świetna dyspozycja przy Ganią ciągle
Ja rozumiem, że my wygrywam, ale kurde, no nie wejdę do pierwszego składu, nie mogę z tych nic zrobić. No znaczy, to miałem jedyną akcję w tym meczu. Jeśli nie chciałem na pałę biegnąć, no i ciula, no. No nie, no nie wejdziemy do tego pierwszego składu, nie damy rady, widzowie. Nie damy rady do pierwszego składu wejść. Ciężko będzie tutaj harować przez pół giery, no. Nic nie wykonałem, żadnego wyzwania, no i pozdro. No te wyzwania mi nic nie pomagają. No to już kompletny chaos. Uff. To będziemy te drugie treningi robić, żeby być. Jesteśmy coraz bliżej, ale no nie mogę się skupić, no. Dlatego też nie dobrej pozycji, nie? Bo teraz już jeden mecz wystarczy nam, żebyśmy wygrali. No i teraz mogę pominąć tą okno transferowe. Ostatni meczek zagramy i kończymy dzisiaj to wszystko. I będzie taka wyjazdowy, ligowy. No to nie tak źle.
Potem mamy Ligę Mistrzów. Ligę Mistrzów zaczniemy na następnym odcinku, widzę, później zobaczymy ale mamy dużego łatwą grupę, po tak. Patrz, co. No i potem zagramy Ligę Mistrzów, no i zobaczmy hymn Ligi Mistrzów, no generalnie będziemy spoko grać. Nie warto przed tym Ligę Mistrzów troszeczkę pograć, więc ten mecz musimy troszeczkę postarać się jak najlepiej zagrać. A na tym odcinku zobaczycie tą Ligę Mistrzów, grupę. No byśmy wygrali, nie? Bo to jest też osiągnięcie, żebyśmy my wygrali tą Ligę Mistrzów, więc... A mamy duże zainteresowanie w klubach też. Sytuacja.
Dobre wejście ze skrzydła. Bramka składa się na poprzeczka.
Nie no.
Bramkarz musi
Weź tą No cóż, no ciężko. Może zdobyłem chociaż jakąś... Nie no, to nie zdobyłem, chociaż może podanie się udało, ale to i tak mi nic nie da, widzowie. Ale to i tak jest dobry znak, ale patrzcie, teraz schodzimy bardzo niżej w tych meczach, no nie mogę. Kurwa mać, no. Coraz niżej jesteśmy. O. Liga Mistrzów, hymn. No cóż, no mamy przejebane w tym sezonie niestety. No cóż, takie życie. Ciężko będzie nam wejść w szczeble kariery dalej. No ciężko będzie. Trening dostępny pewnie mam. No mam pół, nie? No to ten trening, coś mi to da? No zobacz, trochę nam to da. No poczekamy, zobaczymy w ogóle naszą gwiazdę, jak to wygląda. Zobaczmy zespół. No, trochę bramek trafiliśmy, no ale mało strasznie. Trafiłem tylko 3 bramki, no to były na tym. Na Trophy Camp było, no więc też się nie dziwię zbytnio. W Super Cupie jedną trafiłem. Wow, nie wiedziałem. To na dzisiejszym odcinku trafiłem jedną bramkę, no cóż. Takie życie widzę, no Mbappé teraz pewnie będzie bohaterem, bo on dużo bramek teraz trafia. De Jong! Vitinha, no cóż, takie życie. Widzimy się, widzę, w kolejnym odcinku. Papatki.